Nawet w Soul Riverach było. Biedny Raziel nic nikomu nie zrobił. A już go chcą bić.
Help! Help me! Let us out! You can't do this to us!
Silence! No one expects you'll all get there alive. Anyone wish to die now?
Odwrócisz się do mnie?
Good.
Tamten mnie zobaczy. No cholera. No co?
Prepare to die.
Podejdziesz do mnie?
Prepare to die.
No co? Ja muszę do nich podchodzić?
Come here.
No co za lenie! Żebym ja musiała do nich podchodzić, walczyć. Nie! Moja kolej. Wszystko? No, dziękować. Uff. Czyli dobrze rozumiem, że po przejściu tej gry, oczywiście jeśli komputer mi pozwoli, Kain wskrzesi swoich generałów? To nie ja. To nie ja na nich to spuściłem, ale pożywię się, jeśli można, gdyż żadna krew nie może się zmarnować. No moją głupią logikę tego drugiego nie powinno to zabić, a jednak zabiło. Za co trafiliście tam? No dobra. Nie chcecie współpracować.
Help me! Somebody help me, please!
No wybacz, ale Kain nie jest typem gościa, który pomaga. Aha, ja mam to przetransportować. To będzie długi transport.
Strasznie długi. Aha, i teraz w prawo. Aha. Wypuściłam demona. Czy tego... No, tego insekta, no. No to idziemy za nim. Mam nadzieję, że będzie nam pomocny, a nie rzuci się. O, Umah! Zapłacisz za kradzież.
We meet again, Umah.
Kain.
Yes, Kain. I thought you were to bring the Sarafan Lord to his knees.
I thought...
I know.
It seems I was wrong. I could not carry the fight alone.
You were brave to try.
Kain, I'm dying.
Yes, you are.
I need your blood. Please, you can save me.
I know. Tell me, child, do you see me ruling Nosgoth?
Yes, yes, I see it now.
And do you believe that Nosgoth rightly belongs to me?
I do. I believe it, Kain. Please.
Then you may die, knowing the truth.
<gasps> No!
You should never have betrayed me. You could have been my queen.
Kain. Oh.
Now, you have left me alone.
Kain zabił wampirzycę! Toż to wymierający gatunek! No serio! Przecież w Nosgoth nie ma wampirzyc. To znaczy ważnych, to znaczy... A cholera z nią. I co? Że niby... Se what? Że Kain... Że ona... Że co? Mieliby... Ej. Ja czegoś nie rozumiem. Przecież Kain jest wampirem. Wampirem jest. Czyli nie mógłby mieć tak jakby rodziny z nią.
A poza tym, na cholerę była krew Kaina, skoro miała tutaj strażnika. Jednego. Drugiego. Mogłaby ich wypić. Ale zapłaciła, nie będzie nam kradła bezczelnie broszki, o którą się 4 razy biłam. Walczcie! Kurde, walczcie! Nie mówcie, że demon, ten robak, podpisał sojusz z tymi szmatami. Poczekaj, nie chcę, żeby... Kurde, dobra. Nie chcę, żeby mnie tutaj tymi strzałami głupie bycze. Ale dlaczego ten stworek z nimi nie walczył? Dlaczego? Moja kolej. Widzisz, masz tutaj martwą wampirzycę, która się wtopiła w tekstury. Szczerze mówiąc, nie jest mi jej żal. Noż kur... Chodź, chodź ty tu, kurwo jebana, ty. Ja tutaj, kurde, nic nie widzę! No jeszcze trochę daj.
No. Już naprawdę się bałam, że mnie załatwi. Głupie szmaty ze kusz sobie strzelają. Durne bycze. Dobra. Taką ilością krwi muszę się zadowolić. Dobra, co ja tutaj mogę zrobić? A. To nic nie daje, a to? Aha. No i co? Nie rozumiem. Jak niby ta skrzynia miałaby go zabić? Nagle skrzynia leci, on odskakuje do tyłu. Aha. Aha, i go chce okraść. Poczekaj! Ja pierwszy!
Call the Sarafan.
Ale to było głupie. Wyjątkowo głupie. Przecież on? No, człowieku. Durny. Poczekajcie, ja sobie tutaj zapiszę. Nie, bo będą mnie atakować, tylko mnie zobaczą. A ja chcę zakończyć już grę. No i... No, jak on mnie zobaczył?
Die, fiend.
Dobra. No nie, i mnie już uderzy. Aha, właśnie. No, ty chamie, dlaczego żeś nie zaczekał? Zmieniałam przecież tom. Czar. Co? Nie rozumiem. Dlaczego ten czar go nie pochłonął? Jeszcze na koniec mnie załatwi.
No to dobra, ludziska. Ta walka była ostatnia. I mam naprawdę nadzieję, że komputer nie zepsuje mi się, bo jeśli mi się zepsuje, to być może to będzie ostatni odcinek, gdyż nie widzę sensu przechodzenia tej samej gry od początku. Sama! Z walką z Sebastianem! Przecież to jest masakra. Dobra, nieważne. Ja tutaj zakończę. Jeśli oglądaliście, to miłego dnia, popołudnia bądź wieczoru. I cześć! Obyście nie mieli takich kłopotów jak ja.